Siema, ziomeczki, witam was w odcinku Haxball. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, więc zobaczmy, do kogo tutaj możemy dojść. Wejdźmy w karne. Jak nas w ogóle wpuszczą. Di Maria, ja pierdzielę. No dodajcie pazerne próby. O, dobra, do mnie, dobra, dobra, dobra. Dobra. Aha! Ale cipa. Dobra, my tu bronimy, to my tu bronimy. No jakie parówy, no ludzie! Co za mędy społeczne. No kurwa, ja się tak nie bawię. Ha, dobra, jest nas czterech na bramce. Mamy jakieś... <laughs> Spierdolił z bramki. To jest pomocnik, pomocnik. Zajebał bramkę nam. Wygramy to! Wygramy to, wygramy to, wygraliśmy, nie wygraliśmy. Dawaj, brońcie to, brońcie to. Zabierzcie mnie z bramki. Zabierzcie mnie z bramki. Zabierzcie mnie z bramki. Co za parówa, co za parówa, co za parówa. Co za pitol, no weź na razie. Ej, no, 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 dobra. Idźmy gdzieś indziej. Idźmy gdzieś indziej. I zgubiłem to. Co? Hasło ty. Dobra, dobra, dobra.
Dobra, zobaczymy, czy nas doda... O, dobra, jesteśmy cztery. No co za cipa! Co za cipa! Ja pierdzielę, co to za gra jest, no. Nie da się z nimi grać. No serio, ty tak znaleźć coś? Nie daj... Jest, dobra. Nie, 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 nie. I co za śmieciuch. Co tu ja sam gram z nimi? Dobra, dupa. Więc na dzisiaj kończymy. Mam nadzieję, że... No, przepraszam, że tak krótko, ale już wracam. Nie mam czasu, więc mam nadzieję, że wam się spodobał. Lajkujcie, subskrybujcie, będzie mi naprawdę miło. Dziękuję, cześć.